Cześć, witajcie. Dzisiaj zajmiemy się regeneracją luzów w zaczepie automatycznym. Jest to zaczep firmy Sauermann. Rafał zadał mi pytanie, czy byłaby taka możliwość, żeby zregenerować taki zaczep. Ja już pracuję 10 lat jako operator frezarki, do pewnych spraw mam troszeczkę inne podejście, no i stwierdziłem, że no oczywiście, że jest możliwość zregenerowania takiego czegoś. Pytanie tylko przykładowo, jak to zrobić. I w dzisiejszym materiale pokażę Wam, jaki my wymyśliliśmy na to patent. Powiem Wam szczerze, że szukałem dużo w internecie jakichś informacji na ten temat, jakby takie coś przeprowadzić, czy też znaleźć jakikolwiek film, nie wiem, no albo słabo szukałem, albo naprawdę na ten temat nie ma nic. Czy się regeneruje takie zaczepy bądź nie. Powiem Wam, że tam na jednym z forum znalazłem taki wpis, że takie zaczepy się nie regeneruje, a jeżeli już ktoś Ci to zrobi, no to na pewno będą to takie koszty, że nie będzie Ci się opłacało. No my wymyśliliśmy po prostu troszeczkę inną alternatywę i dzisiaj Wam pokażę, w jaki sposób możecie to zrobić sami, bądź też z pomocą warsztatu. A więc tak, mamy tutaj zaczep firmy Sauermann. Oczywiście ten materiał nie ma na celu obrażania żadnej z firm. Jeśli chodzi o producenta zaczepów, ja po prostu chcę Wam dzisiaj pokazać, w jaki sposób możecie to zrobić sami. Także spójrzcie tutaj przykładowo, jakie ten zaczep ma luzy. No, powiem Wam szczerze, że to jest to już troszeczkę luz. Dłuższe użytkowanie tego zaczepu, no to ten luz będzie tylko i wyłącznie pogłębiało. Będzie jeszcze większy. Także ja wyciągam ten zaczep, zabieram go na warsztat i zaraz Wam pokażę, jak możecie to zrobić. Mamy już zaczep na warsztacie. Na początku bardzo mnie interesowało, jak tutaj ten zaczep jest złożony. Powiem Wam, że porozbierałem tutaj te śruby i chciałem po prostu to rozebrać, żeby się dostać do środka, żeby zobaczyć dokładnie, jak to tam wygląda. No ale że, jakby to powiedzieć, demontaż tego zaczepu w moim przypadku, no można powiedzieć, że okazał się niepowodzeniem.
Rozmawiałem z Rafałem, Rafał mówił, nie rozbieraj tego zaczepu, bo go rozbierzesz, czasami się okaże, że go potem nie złożymy i będę musiał kupić nowy. No i dobrze, ale moja ciekawość, jakby to powiedzieć, no nie została zaspokojona, bo byłem strasznie ciekaw, jak to tam w środku wygląda, jak to jest po prostu zbudowane, że to tam się obraca na tym wszystkim. Byłem po prostu ciekawy, jak to wygląda. No i Rafał mi po prostu opowiedział taką historię, że na początku tam u wuja w gospodarstwie przy John Deere 7720 chodziła taka gnojara Bergmana, rozwoziliśmy nią no dosyć naprawdę duże ilości wapna i obornika przez te wszystkie lata. I przy tej gnojarze właśnie był zamontowany zaczep takiego typu jak to. Później już była zamontowana kula. No i do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że Rafałowi przez te wszystkie lata, jak ta gnojara chodziła na takim zaczepie, no doszło na polu do rozerwania się zaczepu. I chodzi mi teraz o to, że przez to, że mu się rozerwał ten zaczep, ja mogę Wam powiedzieć, jak ten zaczep jest zbudowany. A więc tak. Zaczep jest zbudowany w ten sposób, że tutaj przez ten dolny otwór jest wbity pręt stalowy. Jest wbity pręt stalowy, który po obwodzie wchodzi, jakby to Wam wytłumaczyć, w takie zatoczenie w tym sworzniu tutaj od zaczepu i w tej obudowie są zrobione takie zatoczenia i ten pręt po prostu jest wbity po obwodzie i taka jest zasada tego działania, że tak to działa. Ten pręt w środku jest stalowy, a to tutaj jest wszystko, no to jest jakieś staliwo, nie jest to super twardy materiał, bo jak wierciłem otwór i gwintowałem od tyłu, do którego za chwilę, jak to się mówi, dojdziemy. Także w ten sposób to jest zbudowane i można powiedzieć, że dzięki temu, że ten zaczep mu się rozerwał, to ja wiem, jak to tam w środku jest zrobione. Jeżeli mi się uda zdobyć ten rozerwany zaczep, to postaram się Wam zrobić nagranie, jak to wygląda i może podejmę jakąś inną próbę regeneracji tego zaczepu, a nie tak jak będzie na tym nagraniu. A więc tak to wygląda. Teraz przejdziemy do tej regeneracji, którą ja Wam chcę pokazać, jak ja zrobiłem. No to tak, zaczniemy od tego, jak ja to miałem zamontowane na frezarce, bo robiłem to na frezarce i miałem ten zaczep zamontowany w ten sposób. Miałem ten zaczep tak zamontowany na stole. Musiałem to oczywiście wszystko ustawić. I tak, moi drodzy widzowie, zaczep miałem zamontowany w ten sposób.
O, tak miałem przykręcony na frezarce do stołu, no i oczywiście musiałem to wszystko ustawić. Możecie mi wierzyć bądź nie, ustawienie takiego zaczepu to wcale nie jest taka prosta sprawa do obróbki. Musiałem tutaj trochę się nagłówkować. Miałem popodkładane tutaj takie lasze i profile, żeby uzyskać odpowiednią wysokość po jednej i po drugiej stronie. I dodatkowo miałem włożone tutaj coś w ten zaczep. Także jak miałem przykręcone tutaj z góry laszami z jednej i z drugiej strony, ta płaszczyzna była dociśnięta do stołu i tak samo tutaj to miałem też dociśnięte, żeby tutaj nie było luzu, żebym mógł to wszystko, jak to się mówi, w miarę poprawny sposób zrobić. I tak, gdy już miałem to zamontowane na frezarce, <clears throat> oczywiście robiłem to wszystko sam, wykonałem w tym zaczepie gwint M20. Ze środkiem tutaj oczywiście nie ma ustawienia, bo tutaj była, jak to się mówi, po nakiełku otwór, bo to jakoś musiało po odlaniu jakoś musiało to zostać obrobione, także jeśli chodzi o ustawienie środka, to nie ma tutaj żadnego problemu. No i tak, ustawiłem to tutaj czujnikiem po tych płaszczyznach, żeby to mieć wszystko na równo. Tutaj też się mieściłem przykładowo tam w 5 setkach, także już nie cudowałem naprawdę, jak to miałem tam... Nie, do dyszki miałem ustawione. Tutaj miałem ustawione do dyszki, tylko że tutaj ta zewnętrzna płaszczyzna mi nie pasowała, było tutaj to troszeczkę po prostu krzywo. Może to też już przez to, że ten zaczep był tam wybity, no ale nie mogłem tego rozebrać i postanowiłem regenerację tego zaczepu zrobić w ten sposób. No i tak jak już wam mówiłem, tutaj zebrałem chyba jakieś 2 albo 3 dychy, żeby po prostu to wyrównać. Jak będę miał tą podkładkę tutaj przykręconą, którą wam za chwileczkę pokażę. I tak, początkowo miałem zrobione to w ten sposób, że tutaj miałem przykręconą śrubę i w ten sposób miałem już tutaj skasowany ten luz wzdłużny na tym zaczepie. No ale co się okazało, że ta podkładka jest za duża, znaczy się za duża. Jest za gruba, dodatkowo tutaj jeszcze wystaje ten łepek, a przy zaczepie, przy ciągniku, no oczywiście ten zaczep nie działał góra-dół, bo haczyło u góry tutaj o tą blachę, a od dołu też nie szło włożyć, bo haczyło o wałek WOM. Także no można powiedzieć, że małe potknięcie podczas tej naprawy, ale jak to się mówi, nie poddałem się i ciągnąłem ten temat dalej. Otwór tu już miałem zrobiony i dorobiłem takową podkładkę. Troszeczkę cieńszą. W tej podkładce wykonałem tutaj w środku gwint M20. Grubość tej podkładki jest to 12 mm. Średnica zewnętrzna tej podkładki 89 mm.
Także podałem, tak? Zewnętrzna 89, grubość 12 i przy tym zaczepie akurat, bo to oczywiście każdy zaczep będzie to zależało grubość tej podkładki i to podtoczenie od zużycia, wybicia tutaj tego zaczepu. W moim przypadku okazało się, że tutaj jest zatoczenie takie na 5 dych i tak to wygląda. I także ta średnica tutaj tej podkładki opiera się tutaj o to. Najważniejsze, żeby to tutaj było wszystko czyste. I brzegi przykładowo zapierają się o to i w ten sposób mamy skasowany ten luz. I tak to ja po prostu zrobiłem. Tutaj oczywiście też sobie zatoczyłem od drugiej strony tą podkładkę, taką faskę, żebym mógł się dobrze wtopić i migomatem tutaj to zaspawałem. I tak to jest zrobione. No z perspektywy, jak to się mówi, tej naprawy mogę Wam powiedzieć, że jakbym robił to chyba drugi raz, to bym zastosował jakiś drobnozwojny gwint, żeby tutaj tego mięsa, jak to się mówi, było troszeczkę więcej. No ale no wątpię, że się ta dwudziestka zerwie. Myślę, że to już by trzeba było się naprawdę postarać. A nawet jeżeli się zerwie, bo wiem, że też będą, jak to się mówi, przeciwnicy przykładowo takiej przeróbki. No ja wiem, że każdy może przeróbkę taką zrobić we własnym zakresie, no i tylko użytkownik jest odpowiedzialny za to. Także wiem, że też będą zwolennicy i przeciwnicy, jak to się mówi, mojego materiału, no ale liczę się z tym, no niestety, no jeżeli się chce przykładowo zaoszczędzić, a myślę, że to, no, myślę, że to jest dobrze przeprowadzona naprawa. No jestem bardzo ciekaw, co wy na to powiecie. Także tak ja to zrobiłem w ten sposób. Podkładkę oczywiście tutaj będę przykręcał na klej do gwintów. Także tak to wygląda. Średnica zewnętrzna tej podkładki 89 mm, grubość 12 i zatoczenie na 5 dych do tej danej średnicy. Ja się biorę teraz za zmontowanie tutaj tego i podejdziemy za chwilę do ciągnika, zamontujemy, zobaczymy, czy to wszystko tam pasuje. Także mówię Wam, niby taka prosta sprawa, to wcale nie jest taka prosta sprawa, trzeba się troszeczkę, jak to się mówi, nagłowić. Najdłużej z tego wszystkiego to trwało zamontowanie tego na maszynie. No ale cóż, mam nadzieję, że szwagier będzie zadowolony i ten zaczep nam długo posłuży. Także ja to przykręcam.
I tutaj oczywiście te zafrezowania, które tutaj zrobiłem na tej, jak to się mówi, na tej nakrętce, zrobiłem po to, żeby można było sobie punktakiem bądź tam pobijakiem to po prostu dokręcić, bo tamta podkładka była za gruba i dlatego to wszystko nie, jak to się mówi, no nie fungowało, nie pasowało i nie szło tym zaczepem ruszać góra-dół. Dobra, ja to przykręcam. Dobra, chyba starczy, co myślicie? Dobra. Tak to zostawiam. Mam już wszystko tutaj przykręcone. No i teraz najważniejsze. Zobaczymy, czy się zaczep obraca. No i super, zaczep się obraca. Luz jest, no naprawdę trzeba się bardzo przyjrzeć. No nie widzę, żeby tutaj był jakikolwiek luz. <clears throat> Zaczep się ciężko, <clears throat> ciężko, ale się obraca. Także no ja osobiście uważam, że to jest, no myślę, że super alternatywa, no bo nie mogę tego nazwać, jakby to powiedzieć, fachową przeróbką. No bo nie jestem fachowcem w tej dziedzinie, jestem po prostu, jak to by powiedzieć, fachowcem amatorem. No i tak my żeśmy sobie z tym poradzili, z tym tematem. Idziemy zaraz to zamontować do ciągnika i zobaczymy, jak to będzie się wszystko miało na ciągniku. No i mamy sukces. Jak to się mówi, ta poprzednia podkładka, zobaczcie sami, widzicie jak ta tutaj, ona bardzo, bardzo blisko tutaj przechodzi, aż prawie muska o tą blachę. Można by powiedzieć, że te spawy by musiały być zeszlifowane, ale wszystko działa. Nie opiera się o ten wałek, ani na dole, ani u góry. Ciężko to tak jest zrobić jedną ręką, ale jakoś muszę sobie z tym poradzić. Dobra. No i tak, moi drodzy widzowie, no ja jestem bardzo zadowolony, że ta naprawa, jak to się mówi, Dobiegła do końca, trochę się zmachałem niosąc ten zaczep, bo to wcale nie jest takie lekkie. No i tak, i najważniejsze, pamiętajcie o tym, żeby ta podkładka była ze zwykłego materiału, nie? Żeby można było ją pospawać. Aha, i najważniejsza rzecz, śruby użyłem do tego bodajże chyba 10-9. Tak, M20 10-9. I gwint w tym zaczepie zrobiłem na 45 mm M20. Także moi drodzy widzowie, mam nadzieję, że chociaż w jakimś stopniu przybliżyłem wam trochę ten temat. Z góry, jak to się mówi, mam nadzieję, że wam się podobało to nagranie. Musicie mi wybaczyć pewne niedociągnięcia, jeśli chodzi o nagrania, czy też bądź wymowę, ale dopiero zaczynam takie rzeczy robić i powiem wam, że żałuję, że prędzej nie zacząłem nagrywać, bo jak to się mówi, teraz mógłbym sobie zobaczyć, jak pewne rzeczy robiliśmy lata wstecz, a tak zostały nam tylko wspomnienia, jeśli chodzi o pewne tematy. Także dobrze, moi drodzy widzowie, naprawa przebiegła, ja myślę, że wzorowo. Jestem bardzo ciekaw, co wy sądzicie na temat takiej naprawy, bo tak jak już mówiłem, no nie znalazłem nic takiego w internecie, co by zaspokoiło moją ciekawość, jak to zrobić. My sobie poradziliśmy z tym tematem w ten sposób. Jestem bardzo ciekaw, co wy o tym sądzicie, czy też byście tak zrobili u siebie, czy jednak byście woleli kupić nowy zaczep. Tak jak już mówiłem, ja będę to nazywał alternatywą, bo nawet jeżeli doszłoby do zerwania w tej śruby tutaj, no co naprawdę wątpię, ale nawet jeżeli by doszło do zerwania, tak? No to mamy tutaj to oryginalne mocowanie, która trzyma ten cały zaczep, no i tak to wygląda. Nie będę tutaj już przeciągał, bo też chciałem to zrobić szybko, no ale niestety, żeby opowiedzieć wszystko, jak ja to zrobiłem, no to troszeczkę czasu potrzeba. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam do komentarzy. Z tego miejsca bardzo Wam dziękuję, jeżeli dojechaliście ze mną do końca. No i tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jeżeli Wam się podobał mój materiał, to najlepszą nagrodą za tą moją ciężką pracę jest subskrypcja mojego kanału i łapka w górę. Także czekam na Wasze komentarze. Zdaję sobie też z tego sprawę, że no, pewnym osobom nie będzie to pasowało. Jak to się mówi, no są tego plusy i minusy. To już musi każdy zdecydować sam, czy przeprowadzi taką naprawę. Ja uważam, że taka naprawa No nie jest najgorsza, myślę, że to dosyć dobrze zostało wykonane. Jak to się mówi, człowiek się uczy całe życie. Na następny raz zrobiłbym to może inaczej. Także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć. Pamiętajcie, że dużo rzeczy można zrobić samemu, naprawdę trzeba tylko troszeczkę pomyśleć, chcieć, można zaoszczędzić pieniądze. I jak ja to mówię, nie myli się tylko ten, co nic nie robi. Pozdrawiam, cześć.